Kotki zawsze są lubiane i najchętniej rysowane. Głowa kotka jak kółeczko. Pod nią musi być jajeczko. Na jajeczku od połowy trzy kreseczki jako nogi. Pod nogami ogon piękny, podkręcony, w łuk wygięty. Skropek oczka, nosek mały, z dwóch haczyków uśmiech cały, po trzy wąsy z każdej strony, każdy lekko podkręcony. Jeszcze uszek mu brakuje, a kot uszu potrzebuje. Dwa trójkąty i gotowe. Kot ma uszy na swej głowie. Miau.